Witam, witam bardzo serdecznie ze stadniny koni rasy huculskiej Hucułek. E, mamy przepiękną, wietrzną, wietrzną pogodę. E, I trening, trening Antaby oraz jej córki Azji. Antaba ma trening wytrzymałościowy, taki kondycyjny, a Azja przy matce uczy się do siodła i no wiadomo, o głowie, popręg, pod ogonie, trochę niech pohasa. Yy, no i też układanie konia. Chodź tutaj, Azja. Azja! Azja! Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Proszę, jaki mądry konik. Zaraz przybiegnie do mamy. Chodź, mała. Chodź, chodź, chodź. Biegnie już. Bez mamy nie widzi życia. Leci. A jest, brykanie, normalna sprawa. Zanim się przyzwyczai do siodła konik. Proszę bardzo. O, ciastiucha. O, linka jej wypadła. Dobra, pozdrawiam, bo muszę linkę podnieść, żeby się tam nie pamiętała pod nogami. Pozdrawiam z Hucułka i zapraszam na rekreację konną. Matka i córka.